5 czerwca. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego, i mieszkanie u niego uczynimy. Z Ewangelii Świętego Jana, rozdział 14, wiersz 22. Bez lektury Pisma Świętego każda refleksja jest zwykłym bełkotem. Czym jest dar bojaźni Bożej? Czy mamy bać się Boga, czy nie? To pytanie to pewien paradoks. Żołnierze armii cesarskiej, którzy podbijali cały świat, przy grobie Jezusa przestraszyli się ruszających kamieni przy grobie, uciekli. Uciekli przed Bogiem. Przy tym samym grobie, choć nieco później niewiasty słyszą: nie bójcie się. W wieczerniku też padają słowa: nie bójcie się. Maria Magdalena przy grobie chwyta Pana za nogi, czyli pada czołem z bojaźni, ale nie ucieka. A zatem bojaźń Boża czy lęk? Możemy w postawie lęku wypełniać przykazania, a raczej ich nie przekraczać z obawy przed karą, ale to jest postawa niewolnika, a nie dziecka Bożego. Nie boję się Boga, ale boję się Go utracić, to jest miłość. Bóg nie jest groźny, ale jest Ojcem. To przez grzech lęk sprawia, że zaczynamy uciekać przed Bogiem jak Adam i Ewa. Dziś mamy te same dylematy co w raju. Strach przed pójściem do spowiedzi też jest ucieczką, szukanie głuchego spowiednika tak samo. A bojaźń Boża nagli do jak najszybszego pojednania z Bogiem. W uroczystość zesłania Ducha Święta pod zwykłymi warunkami można, za pobożne odmówienie hymnu o Stworzycielu Duchu przyjść uzyskać odpust zupełny lub przynajmniej częściowy. Lęk prowadzi do ucieczki przed Bogiem, a bojaźń Boża do uniżenia, pokory, oddania czci Bogu. Aniołowie mają nieco łatwiej, bo mają trzy pary skrzydeł, przed Bożym obliczem mają się czym okryć i jeszcze fruwać przy tym, a my nie mając ani jednego skrzydła nie mamy jak ukryć się przed Bogiem. Taka bojaźń rodzi skruchę z powodu grzechu. Bojaźń prowadzi do poznania Boga bogatego w miłosierdzie. Bojaźń Boża to szczyt darów mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności i pobożności, ale to nie efekt naszych wysiłków, lecz bezpłatny dar. Można przyjąć go lub odrzucić zgodnie ze swoim sumieniem. Najgłębsze i najlepsze teksty o sumieniu można znaleźć w encyklice o Duchu Świętym.
Sumienie to głos Boga w nas, to natchnienie Ducha Świętego, pisze święty Jan Paweł II. Przenosząc się myślami do dzisiejszego wieczernika, widzimy miejsce, gdzie uczniowie schowali się po śmierci Pana. Czujemy się tak samo jak uczniowie w Wielką Sobotę, w postawie zagrożenia, niepewności jutra, która rodzi pokusę i obawy o przyszłość. Grozi nam obawa wieczernika wspomnień, podczas gdy na każdej mszy świętej jesteśmy wewnątrz żywego wieczernika, przy stole ostatniej wieczerzy. Widzimy zaryglowane drzwi i Jezusa, który przechodzi przez nie ze słowami powitania: pokój wam. I zasiada z nami przy stole. Dziś doświadczamy zarówno cudu obecności Mistrza, jak i ciepłego, inspirującego żaru języków ognia Ducha Świętego. Ojciec Papczyński pisał, że wielkim szczęściem jest posiąść Ducha Świętego, jeszcze większym działać według Ducha Świętego, a największym dopełnić swych dni w Duchu Świętym. Uroczystość zesłania Ducha Świętego to dzień przebudzenia, powstania ze snu, bo w tym życiu chodzi o pełnię życia. Duch Święty wzmacnia nas oraz modli się w naszym imieniu. Zna nasze potrzeby i gdy należymy do Chrystusa, jest z nami cały czas. Niestety nawet w dzień zesłania Ducha Świętego działają też złe duchy. Jeśli ktoś paktuje ze złym duchem, oddaje mu się do dyspozycji, to szatan przejmuje nad nim władzę. Taki człowiek czyni to, czego nie chce lub nie pamięta swojego zachowania. Natomiast pomimo tego, iż mówi się, że ktoś oddał duszę diabłu, to szatan nie ma dostępu do duszy. Jeśli ktoś nie paktuje z diabłem, ale korzysta z jego usług, to szatan może go dręczyć. W sytuacji opętania ciało człowieka jest pod bezpośrednim wpływem złego ducha. W opętaniu widać awersję do świętych rzeczy. Człowiek nie może modlić się, ani wejść do kościoła, ale odróżnia wodę święconą od zwykłej wody. Opętaniem może być mówienie w obcych, nieznanych dotąd językach. Szatańskie propozycje są bardzo atrakcyjne i człowiek im ulega. Wizyty u wróżek czy jasnowidzów są niebezpieczne, bo przez medium przemawia diabeł. W takich chwilach zawsze lepiej słuchać Boga niż złego ducha. Duchu Święty, napełnij dzisiaj nasze serca i zapal w nich ogień Twojej miłości.
Nie wystarczy nam namaszczenie. Pragniemy obfitego wyłania daru mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności, pobożności i bojaźni Bożej, abyśmy przestrzegali i wypełniali Twoje przykazania, zwłaszcza najważniejsze przykazanie miłości Boga i bliźniego. Duchu Święty, przypominaj nam stale o tym, o czym Jezus uczył w przypowieściach, a jeśli o czymś zapomnieliśmy lub nie pomyśleliśmy, przyjdź nam z przenikliwym napomnieniem i ożywczą pomocą. Niech dziś zstąpi na nas Twój Duch i dziś odnowi oblicze naszej ziemi. Amen.